No witaj bracie, tutaj zajęty jest, nagram się, bo jesteś z Halemby. Ja tam pracowałem na Halembie, Bogdan, Bogdan Ciecierski, brat w Chrystusie. Tak łączysz. <laughs> No i właśnie na Halembie pracowałem, a tu był brat Świadek Jehowy z Halemby. No i się wyłączył, tak? A tam była sekretarka. No to yy, dlaczego się boją? Przecież Kolosan jeden dwa w Biblii Warszawskim przykładzie, znaczy przykładzie Nowych Świadków Jehowy, jeśli on jest świadek Jehowy, to jest fałszywy świadek, bo tu jest Kolosan jeden dwa, że w Chrystusie ma być świadkami. Dzieje apostolskie jeden osiem w Chrystusie, a nie w jakimś tam Jehowie amerykańskim Jehowie. Także jeśli trzymamy się instrukcji Rzymian piętnaście cztery, bo mamy tu instrukcję, pouczenie dla z Pisma, nadzieję mamy. I tu jest w Chrystusie ma być, nie w Jehowie. Efezjan pięć czternaście mamy się obudzić i powstać z martwych, że zajaśnieje nam Chrystus, nie Jehowa. I zbawienie jest tylko w Chrystusie, Dzieje apostolskie, czwarty rozdział od dziesięciu do dwunastu. <clears throat> Apostoł Paweł, Piotrek, oni wszyscy apostołowie byli wyszkoleni nie przez Jehowę mordercę, który ma mordować w Armagedonie świadków Jehowy, bo Chrystus nie będzie mordował swoich, co wyszkolił, tak? Judasz zdradził nie Jehowę, tylko Jezusa i się zamordował sam. Do tego to zmierza, bo prawda się powtórzy na całym świecie, objawienie trzy dziesięć jest próba na cały świat. A tutaj macie wysławiać właśnie w ciele, jako wasze ciało, to jest sala królestwa, to wasze ciało świątynia, nie jakiś kościół, budynek czy wasza, wasza sala. Bóg, Chrystus, Ojciec z nieba, chce zamieszkać w waszym ciele, jako Efezjan cztery trzynaście, że jako synowie i córki macie być doskonali. Drugi Koryntian sześć, od czternastu do osiemnastu. Co ma wspólnego Chrystus z Beliarem czy z Jehową dzisiaj obecnie? Także Dzieje apostolskie, dziewiąty rozdział od pięciu, apostoł Paweł Szaweł rozmawia nie z Jehową w przekładzie Nowego Świata, tylko z Jezusem. Maria go rodziła, apostoł Paweł tylko Jezusa znał, Jehowy nie znał. A żeście wpisali dziesięć, Rzymian dziesięć trzynaście, że wzywa, każdy, kto wzywa imienia Jehowy, no to czemu wzywacie policję? Czemu teraz Jehowy nie wezwał ten świadek Jehowy? Bo Jehowy nie ma, to jest nazwa firmy amerykańskiej. Widzialne stojaczki, niewolnik kazał i firmę ktoś stojaków narobił, naprodukował, kasę wziął, bo to wszystko kosztuje. A bracia pracują, bo niewolnik każe. Jak, no jak to ciężko ludziom uświadomić, że zostali oszukani. I tutaj piętnasty rozdział o zmartwychwstaniu. Głosimy pierwsze zmartwychwstanie, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset, Rzymian szósty rozdział dziesięć do dwunastu. Macie umrzeć dla Jehowy, dla świata, który przemija, pierwszy Jana, drugi rozdział od piętnastu do osiemnastu, bo jesteście antychryści. Jana, drugi list Jana, dziewiąty werset, to wy nie przynosicie nauki Chrystusowej, które wam głosimy, właśnie Chrystusa, który nie jest podzielony, my jesteśmy chrześcijanie, a wy jesteście badacze Biblii, teraz świadkowie Jehowy, żeście się podzielili z deszczu pod rynny, teraz macie eks-świadków Jehowy już, co was wyszli od was i też nie są lepsi od was.
Ale Chrystus wszędzie, w każdej denominacji ma swoje owieczki, swoją pszenicę, a my zbieramy właśnie. Jak usłyszycie głos prawdy Chrystusa, nie nasz, tylko Chrystus przez nas przemawia. Rzymian osiem dziewięć, kto nie ma ducha Chrystusowego, nie jest jego. I Jana czternasty rozdział od siedemnastu do dwudziestu. Duch prawdy, którego świadkowie nie chcą słuchać, bo zatykają uszy. Tak faryzeusze, gdy kamieniowali Szczepana, bo on widział, widział na prawicy właśnie Syna Bożego, bo Jezus nigdy nie był Synem Człowieczym, nigdy nie był pośrednikiem. Był wzorem do naśladowania. Pierwszy Piotra, drugi rozdział od dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu. I zostawił nam wzór życiorys, który spisali jego uczniowie. Mateusz, Marek, Łukasz i Jan. Poczytajcie sobie. Największy ze wszystkich ludzi. Od was jest wydana książka, ale szkoda, że wam nie pomogła, bo mi pomogła. Trzy pół roku nauczania Chrystusa i żeście na palbu zawiesili, a to było drzewo zielone. Pisaliście mokre chyba, czy wilgotne. No, Piłat właśnie ręce umył, bo Chrystus żadnej winy nie miał, musiał zginąć jako ofiara, jako baranek nieskazitelny. I wy, srebrniki wasze też wam nie pomogą. Wasze te sale królestwa, trzy skrzyneczki, czy tam więcej macie nawet. Także Mateusz sześć dwadzieścia cztery nie można służyć. Chrystus się modli do nie Jehowy, tylko do Ojca. I Mateusz jedenaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Wychwalam Cię, Ojcze, za, za zakryłeś te rzeczy przed świadkami Jehowy, adwentystami, baptystami. No tak, bo wy nie znacie prawdy, ale poznacie, a ci śpijcie dalej jak apostołowie, nie? Śpijcie, bo jesteście zakłamani. Ale my was budzimy. I Chrystus właśnie objawia się w uczniach. W Urszulce, ja, Bogdan i Zbyszek. Apostołów było dwunastu, przy stole jeden był diabłem. Nie dwunastu was wybrałem, jeden z was jest diabłem. Także diabeł też oszczerstwa i teraz już jesteście, albo jesteście owce, co zginęły z domu Izraela, my wam służymy, Jakub, Izrael, Rechrysia, reguły Chrystusa, albo ten, co uczyń cud, chciał kraść, bo ten na prawicy Łotr ma zaklepany raj, będzie w raju, bo raj będzie na ziemi, ale też mieli pisma faryzeusze, nie uwierzyli, że przyjechał Mesjasz na, na osiołku, król wjechał. To bądźcie mądre dziewice. Mateusz dwudziesty piąty rozdział, cały poczytajcie. Piąty, szósty, budzimy was, bo zasnęliście się, daliście się zakłamać przez amerykańskiego niewolnika. Pokażcie monety Cezara. Dzisiaj macie Pana Jehowy, to jest ten wasz Cezar, barbarzyńca, bo Chrystus kazał płacić podatki Cezarowi, kazał Iskra Prawdy z Polski. Także płacimy podatki panu Dudzie i Pan to jest grecki bożek fałszywy z tego świata, a my mamy mieć Boga Chrystusa, Króla Emanuel, Bóg z nami. Rzymian ósmy rozdział. Myślenie ciała to śmierć, myślenie wiara to nie wizja, wasza organizacja widzialna to jest niebezpieczna sekta. Inteligentna, udawana pokora. Czyli macie takie drzewo zielone, które nie ma owoców fig i będziecie no, spaleni. Na żywcem będziecie spaleni. Objawienie dwudziesty rozdział, dziesiąty werset. Żywcem, tak jak Judasz. Mateusz pięć, dwadzieścia dwa, bo piekło sumienia jest, a po śmierci wiecie, że nie ma piekła myśli, działania, poznania, ale jest zmartwychwstanie, a my głosimy pierwsze zmartwychwstanie i wskrzeszamy was, syny marnotrawne, Łukasza piętnaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa, Mateusz dziesięć, osiem, Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Głosimy pierwsze zmartwychwstanie. To, cię, to macie węża na tym drzewie, bo macie te swoje demoniczne demony, malujecie w obrazkach. To jest wąż. I was zwodzą, to jesteście w świecie właśnie. Faryzeusze nowożytni. A Chrystus chciał zgromadzić Jana dziesięć szesnaście, jak kokosz pisklęta nie chcieliście. Jehowa to jest niedobry, on będzie mordował wszystkich i to robi. Amerykańskie Jehowa oczywiście. Firma. Tutaj macie Jehowę. Zobaczcie, co na raj se rozbije Jehowa. Na raju nie ma, wszystko zniszczył. No, także tu macie dwóch bogów w niebie i Chrystus jest Bogiem dla nas. Bo jego Ojciec jest Bogiem prawdziwym, z Boga prawdziwego Chrystus się zrodził i jest dla nas za Adama Chrystus. Pierwszy Koryntian piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Także jak zbudujecie dom na, na Chrystusie, na skale, na prawdzie, to będziecie ze złota i srebra przeżyjecie. Jak na kłamstwie, to Judasz miał problem. Sam odebrał sobie życie, bo Chrystus, którego wam głosimy, Emanuel, nie odbierze wam życia. Nie może, bo zniszczył śmierć na Golgocie dwa tysiące lat temu. Osądził ten świat i zbawił ludzi. osiem miliardów ludzi zbawił, ale tylko ci, co będą posłuszni Chrystusowi sto procent. Mateusz siedemnaście, pięć, Mateusz piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu. Szukajcie sprawiedliwości. Modlitwa tak, i tutaj budujcie na skale. I wąska droga to Urszulka, Bogdan i Zbyszek. Jesteśmy na wąskiej drodze. I tu jest dwanaście apostołów, objawienie dwadzieścia jeden, czternaście, objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście. Ja jestem aniołem, jednym z dwunastu. I jestem z dwudziestu czterech starszych, objawienie dziewiętnaście, cztery. No i Chrystus właśnie chodził, łamał sabaty, faryzeusze nie lubili go. A teraz ja jestem tym jako, jako Syn Boży, Rzymian osiem, dziewiętnaście, a wy jesteście faryzeusze, nie lubicie prawdy. Od Ojca, który mnie posłał, Ojca z nieba, to jest Chrystus mnie posłał, bo jest moim Ojcem w niebie. Urszulka jest moją siostrą w Chrystusie. Także Nikodem, no co?
Po nocach się pytał. I był pierwszy cud, woda z wino z wody, z wino z wody, ale Chrystus też dał Samarytance wodę żywą. Jana cztery czternaście i nie zaprzeczył, dlatego diabeł miał sześć tysięcy lat tą władzę, teraz zamknął go Chrystus na tysiąc lat. I tu w duchowy sposób w czasie prawdzie miłości przez uczniów Chrystus przyszedł. Bo Chrystus kiedyś miał ciało, przyszedł do swoich, zamordowali go ciało, naprawdę oko za oko, śmierć za śmierć. Jana szesnaście dwa, teraz nas mordujecie, nie okazując miłości, ostracyzmem obrabiacie nam tyłki, bo ludzie, którzy nas, mnie nie znają, że byłem u Świadków Jehowy sześć lat, to mnie nienawidzą z waszej mafii Świadków Jehowy. Dlaczego? Dlaczego nie podejdzie, nie spyta się, nie, nie wytłumaczy, żeby wytłumaczyć? Dlaczego mnie tak nienawidzą bracia Świadkowie Jehowy? No bo wszczepiacie im. Straszycie Bogdanem, odstępcą? Ja nie odstąpiłem od Chrystusa. Drugi list Jana dziewiąty werset. To wy Jehowę macie. Jehowa to jest przeklęty wasz, Jehowa to jest morderca. Tak faryzeusze byli przeklęci, zginęli, Rzymianie ich zniszczyli w siedemdziesiątym roku. I też go, wyprali mózg tym swoim, co ich słuchali, bo myśli, szerokie te szaty, frędzle i tak dalej. Ich zwozili na pokaz. To dzisiaj tak samo jest. Mateusz piętnaście czternaście. Zostawcie ich, ślepi ślepego prowadzi, w dół wpadną. Macie iść za Chrystusem, nie za mną, za barankiem. Objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu, objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech. Jest skompletowane nowe miasto Jeruzalem. Rzymian jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Z pogan jesteśmy wszczepieni. Chrystus przyszedł i z Polski wybiera iskra prawdy Chrystusa z Polski na cały świat. Ameryka jest to najgorsze zło. I fizycznie mordują ludzi na całym świecie. I, i, i kłamiąc. Mateusz dwadzieścia, dziesięć, dwadzieścia cztery do czterdziestu dwa. Błogosławimy.
Błogosławimy.